Że jest z Niebie, Twoje, przyjdź, Twoje, bądź wola Twoja, jako niebie, tak i Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw, ode złego. Amen. Zapeśnania, Jogne Was, pogostawia naszych między i błogosławiony owoc Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowość Maryjo, łaski śpiewaj na Pan między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zobacz Maryjo, głaski śpełna błogosławiona między miastami i błogosławiona żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Thank